I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start.
Hej, my właśnie wjechaliśmy godzinę, 2 godziny temu do Augustowa i ulokowaliśmy się na bardzo fajnej miejscówce, na polu namiotowym. Po drugiej stronie jeziora, tego co jest koło Augustowa, to jest chyba jezioro Augustowskie. Myśleliśmy, to jest dzika miejscówka, przyjechaliśmy, ale się okazało, że jednak pan tutaj przyjeżdża co jakiś czas i pobiera naprawdę symboliczną opłatę, ale z tego co wiem to tak, abisynka jest, kawałeczek muszę podejść sobie z konewką, nie ma zrzutu, nie ma prądu, są wiaty, są miejsca na ognisko, można rozpalić grilla, są kosze na śmieci, są tojki. I ogólnie z tego co widzę, to jest bardzo cicho i spokojnie. Tutaj jeden Francuz kamperwanem jest tam namiotem, robią sobie ognisko. My też rozpaliliśmy sobie grilla i stoimy sobie tutaj fajnie w lesie w Augustowie, na obrzeżach Augustowa w sumie. A jutro już, no niestety, trzeba będzie kierować się na Białystok, z Białystoku na Lublin, bo już będziemy powoli, no powoli, jest piątek, już musimy uciekać w stronę domu, żeby na niedzielę do domu dojechać.
Chociaż powiem Wam szczerze, że <laughs> może być sobie tak, że w sobotę, wiecie, w sobotę zadzwonię na przykład do pracy, bo na sobotę praca działa. Na przykład powiemy z Darią, że o, no nie udało nam się wrócić i że będziemy dopiero w pracy we wtorek. I wrócimy sobie w poniedziałek. Zobaczymy, słuchajcie, jak nam pójdzie jazda na południe. Mamy do zrobienia bardzo, bardzo dużo kilometrów, bo jesteśmy... Augustów jest praktycznie pod Suwałkami. No i stąd, jak wyruszymy jutro koło południa, myślę, że Białystok, tam za Białystok gdzieś dojedziemy na kolejną miejscówkę. To będzie miejscówka z piątku na sobotę. Potem z soboty na niedzielę zobaczymy, gdzie będzie właśnie ostatnia miejscówka, ale podejrzewam, że gdzieś okolice południowo-wschodniej Polski. No. Jak na razie robimy, słuchajcie, dopiero drugiego grilla na tym wyjeździe.
Fuj.
<laughs> Wsadził twarz w dym. <laughs> Robimy, słuchajcie, dopiero drugiego grilla na tym wyjeździe. Tak, to nigdzie nie rozpalaliśmy grilla. Pogoda jest jaka jest, bardzo kiepska, chmury. Cały czas mamy chłodno, brzydką pogodę, jeżeli chodzi tutaj o warmińsko-mazurskie. Ale jutro podobno ma już być upał około 20 kilku stopni.
Ja poruszam myszką.
Mam nadzieję, bo przydałoby się, żeby troszkę podładowało z solara, bo teraz przez noc troszkę prądu zejdzie, bo też jeszcze puściliśmy laptopa.
A przesuwają się. <laughs> Rumba kopie.
Oprócz laptopa telefony się ładują,
Królik kopie.
więc przydałoby się później naładować. Nie wiadomo, czy będziemy, słuchajcie, Webasta puszczali, bo w tej chwili jest około 17-16 stopni na polu, więc jest całkiem zimno. Okej, my robimy grilla. Rysio bardzo, bardzo chce pianki. Cały czas mi o tych piankach mówi, calutki wyjazd. Więc robimy pianki, robimy pyszne mięsko, kebab chichi, made by Daria. <laughs> I przepyszny schabik. Uwierzcie mi, jak ona zrobi schabik, to mucha nie siada, ani komar nie kuca.
Wali schabik, będzie rybka.
No i rybka jeszcze, i rybka. Zobaczymy, czy wszystko zjemy.
Dzień dobry!
Zobaczymy, czy wszystko zjemy. Może nakręcę jeszcze jakieś przebitki tutaj z okolicy. I jak gdyby co, to widzimy się jutro.
Tatusiu, a mogę pokazać widzowie? Cześć!
No. Jeszcze wiecie, takie dwa słowa a propos Mazur. Jak widzieliście, nie wybieraliśmy dróg ekspresowych, jakichś przelotówek, żeby z miejsca punktu A do punktu B szybko się przemieścić, tylko <laughs> cisnęliśmy szutrem, cisnęliśmy przez lasy, przez wsie, przez totalne, jak to ładnie ująć, zapupia, o. Dlatego, bo nie chcieliśmy, słuchajcie, widzieć Mazur tylko za barierkę autostrady, czy jakieś ekspresówki, czy krajóweczki. Chcieliśmy wjechać jakby w głąb, słuchajcie, tego regionu. Oj, przyciąłem sobie brodę. Wjechać w głąb tego regionu, zobaczyć go od kuchni. I wiecie co, udało się naprawdę.
Mazury są dokładnie takie, jak sobie wyobrażałem, chociaż nie wiem, jak my jechaliśmy, ale mijaliśmy największe jeziora, tylko zahaczyliśmy kawałeczek tam o Śniardwy. A w Augustowie to tutaj jest ten zbiornik augustowski, no i po tym już raczej w kierunku Białegostoku nie będzie takich większych jezior. Ale tak jak mówię, właśnie my nie jeździliśmy ekspresówkami, dwupasmówkami, autostradami, przynajmniej się staraliśmy tak nie jeździć, tylko chcieliśmy wjechać jakby w głąb tych Mazur, zobaczyć, jak to wygląda, tak z perspektywy tutaj mieszkańca, wsi, wsiów. W sumie to wsi tutaj były bardzo fajne, bo był znak wieś, trzy domy na krzyż i koniec.
To jest nasza psia rumba.
Wiem. Była w sumie
Pozdrawiamy ludzi z wsiów.
Rumba psia.
albo trzy identycznie nazywające się wsie, tylko z różnymi jakby przedrostkami. Jak to było? Żarnowo trzecie, Żarnowo drugie, tylko nie mogliśmy Żarnowa pierwszego znaleźć.
Może był Żarnów.
A może było Żarno bez pierwszy. Dobra.
Żarta?
Robimy grilla i widzimy się później albo jutro.
Co? Muszę naprawić. No na jedną noc.
No, my już się zwijamy z Augustowa. No niestety myślałem, że będzie ładniej, ale pogoda jest dosłownie taka sobie. Rano było tak zimno, że mieliśmy wszystko przyczepy pozamykane. Wykąpani, żegnamy nasz północny kraniec, północno-wschodni kraniec i teraz kierujemy się już tylko i wyłącznie w dół, w kierunku Białegostoku, prawda? No, Białegostoku. Wszystko pochowane, spinamy zestaw i jedziemy. Tylko jeszcze musimy znaleźć punkt do przeserwisowania się. Mamy pełny zbiornik szarej i prawie pusty zbiornik czystej. My jesteśmy w trasie już na południe, a dokładnie jesteśmy w Białymstoku i to dokładnie samiutkim centrum. Tak, żona poprosiła mnie, żebym wrył się z przyczepą, z niewiadówką do samego centrum. A mianowicie dlatego, bo chciała sobie podejść do pewnego sklepu. Takiego, wiecie, coś typu <laughs> chiński market. Zachciało jej się, a tutaj w Białymstoku był fajnie taki dostępny, fajny parking jest przy nim. Taki przy ulicy, spokojnie sobie stanąłem, bilecik opłaciłem na pół godziny i spokojnie sobie stoję, opłacony, zaparkowany wzdłuż ulicy. I teraz, jeżeli dobrze pamiętam, będziemy się kierowali jeszcze godzinka jazdy na Siewierz? Siemiantyczek? Kurczę. Poczekajcie.
Nad jeziorko jedziemy, dokładnie już Wam powiem, do Siemiantycz. Jezioro w Siemiantyczach, ono jest gdzieś mniej więcej wysokości Warszawy. Tam sobie staniemy już na noc, jest 13:30. Tam powinniśmy być o godzinie 15, więc jeszcze nie jest tak źle. Tam sobie... Rysiu! Jest 13:38, tam powinniśmy być o godzinie 15, tam sobie coś zjemy, tam sobie już prawdopodobnie przenocujemy. A na razie muszę jakoś <laughs> wyciągnąć się z Białegostoku. Choć powiem szczerze, że tutaj nawet ja bardziej niż w Bielsku ludzie są uprzejmi, jeżeli chodzi o kierowców. Ja włączam kierunek, ktoś mnie chciał wyprzedzić. Ja włączyłem kierunek, bo sobie pomyliłem pasy, ktoś zwolnił, machnął ręką, żebym sobie wjechał przed niego. A nie tak jak na przykład, no często tak bywa, że jak Bielsko wjeżdża z towarową przyczepką, to tam trzeba się pchać. Tak, zaskoczył nas. Nawet Dere zauważyła, że są kierowcy uprzejmi, szczególnie dla ludzi z przyczepami. Chyba że mi się po prostu zdaje. Może to akurat tak sobie tylko trafiłem. Okej, my jedziemy i prawdopodobnie widzimy się albo z jakiejś stacji po drodze, albo już z nad jeziorka. Tylko nie mamy zbyt dużo wody czystej, mamy nadzieję, że nam to starczy. O, i zobaczcie, tak sobie ładnie stoimy tutaj z zestawem na parkingu przy sklepie. Wszystko ładnie opłacone, nikomu nie zawadzamy. Kupę jeszcze miejsca jest za nami, kupę miejsca przed nami i spokojnie stoimy sobie w Białymstoku.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the Pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Zatrzymaliśmy się na jakieś jedzonko, bo już naprawdę żołądki nam przyrosły do kręgosłupa. W restauracji przydrożnej Kuchnia Dobromir albo Dobromil. Nie pamiętam, Daria już karty wzięła. Fajnie tu jest, słuchajcie, zacienione miejsce, parking jest nawet spory, zestawem spokojnie weszliśmy tak wzdłuż, tylko widzę, że chyba panów z dużych wkurzyłem, bo jeden tak stanął, no jakby chciał mi pokazać, że stoi na ich miejscu. Słucham cię, to super, bawcie się dalej. Tak jakby pan mi chciał <laughs> pokazać, że stoję na jego miejscu, no ale no słuchajcie, gdzie ja miałem stanąć zestawem z przyczepą? No, muszę tutaj stawać, no i co, postoi, postoi, pojedzie. Ja albo on pierwszy. Daria poszła coś zamówić, takie troszkę z kuchni tutaj regionalnej, z podlaskiej. Jesteśmy kawałek właśnie za Bielskiem Podlaskim, na południe. 20-30 minut od miejscówki. Jeszcze musimy jakiś sklep zahaczyć, zrobić sobie zapasy na wieczór. Mi się piwko skończyło. No, jak zrobimy zakupy, zjemy coś tutaj, bo naprawdę z tego, co tutaj widziałem z karty, to smakowicie to wygląda. Jakaś babka ziemniaczana. Nie wiem, zobaczymy jak przyjdzie. I cydra 0% sobie zamówiłem. Rumba też, zobaczcie, ma fajnie, bo cień wieje, tutaj jest naprawdę mega, mega przyjemnie. I tutaj już w przeciwieństwie do Mazur jest bardzo ciepło. Nie ma takiego czegoś jak na Mazurach, że tam było zimno i tam no przy wyjeździe padało, można powiedzieć. No, my czekamy na jedzonko i kończymy. Zobaczcie, jest tutaj placyk zabaw dość spory, taki domek, Rysiek, który z jakąś dziewczynką szalał strasznie. <laughs> Tam z tyłu widać jest bar, piaskownica, chociaż no do tego piasku ja bym tutaj raczej nie wchodził. Cisza, pole, tylko szum drogi. Naprawdę jest bardzo, bardzo fajnie.
Tam przy wejściu był taki baniak 5-litrowy, zaraz ci naleję wody.
Zobaczcie, na przystawkę zamówiliśmy sobie bardzo pyszny chlebek ze smalcem, z ogóreczkiem i z cebulką. Normalnie pychota. Były po 4 kanapki, dwie już wtrąbione. Cebulka naprawdę pyszna, słodziutka, chrupiąca. Cydr.
Zero i Rysiowi taki fajny rosołek, specjalnie jest opisane, że dla dzieci. W karcie menu to jest niby, że dla krasnoludków, ale jest tutaj dla dzieci taki rosołek bez pietruszki, bez zielonego, bez marchewki pływającej. A na razie sobie jemy i czekamy na danie główne. A patrzcie
Rozjeżdżają.
w ogóle, na jakich talerzach są podawane te
No gliniane.
kanapeczki.
A za mnie jest pyszny rosołek.
No, te kanapeczki ze smalcem.
Cieszę się.
Oj, tu nasze drugie danie. Jest babka ziemniaczana.
Dolce śmolce.
Babka ziemniaczana z buraczkami i z białą surówką z białej kapusty. <clears throat> Jedno tylko danie, ale z tego co słyszałem, spokojnie najemy się nim <laughs> we dwójkę. No, my jemy. Ja już nie macham kamerą przed talerzami i jedziemy dalej. Widzę, że chyba smakuje rosołek, co? <laughs> No, jedzonko jak szybko przyszło, tak szybko zniknęło. Było naprawdę pyszne. A ja teraz idę sobie na chwilkę odpocząć, pomajtać sobie nogami na huśtawce tutaj. <laughs> Niedaleko tutaj przy parkingu. Podobno jest fajna, wygodna. Jeszcze chwilkę się relaksuję. Tam się Rysio bawi w domku. Rumba tutaj się kręci. A my zawiążemy sadełko, pozwolimy uleżeć się temu, co mamy w sobie i lecimy na Siemiantycze, nad jeziorko.
The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Hej, witajcie z miejscowości Siemiantycze. Stanęliśmy tutaj na nockę po kilku godzinach drogi. I obmyślamy teraz plan, słuchajcie, na najbliższe 2 dni, bo za 48 godzin wypadało, komar, za 48 godzin wypadałoby, żebyśmy się znaleźli już no, w Wilkowicach. <laughs> Ale troszkę szybciej jak 48 godzin. I ogólnie mamy plan taki, że jesteśmy teraz ponad 500 km od Wilkowic. Troszkę przegięliśmy, jeżeli chodzi o rozwlekłość, bo teraz musimy bardzo mocno ściąć Dystans. Nie możemy jechać wzdłuż granic, więc nie będzie tak do końca też zrobione to tak jakby w koło Polski, tylko tu musimy ściąć. Jutro będziemy kierowali się na Skarżysko-Kamienną. Niedaleko Skarżyska Kamiennej jest zalew. Nad tym zalewem sobie staniemy, tam spędzimy noc. I stamtąd również rano wyruszymy w stronę już domu. Zarówno stąd do Skarżyska, jak potem ze Skarżyska do domu będziemy mieli porówno około 250 km. Ale tu coś gryzie. Więc myślę, że na spokojnie, tak po 3 godzinki, 3 do 4 godzinek jazdy dziennie i znajdziemy się w Wilkowicach. Jedną jeszcze sprawą, słuchajcie, jest to, że musimy zrobić ten dystans, ja cię smolę, przed południem. Więc, no wiecie, bo nie bardzo źle się jedzie po południu, szczególnie przez weekend, kiedy będą powroty, bo to jest przedostatni dzień, przedostatni weekend wakacji, więc na pewno będą powroty. Łatwiej zrobić takie dystanse z rana, przed południem. Więc tutaj 6:30, 7 rano budzimy się, już będziemy wszystko mieli tutaj pochowane, przygotowane po prostu na wyjazd zaraz z rana. Przed godziną 8 zapinamy zestaw i uciekamy w stronę Skarżyska, dokąd będziemy starali się dojechać w okolicach godziny 12, może pierwszej. Tam również między godziną 7 a 8 rano zwijamy się, tak żeby nie dojechać na wieczór, tylko właśnie w godzinach około południa, między 12 a 14 do domu, żeby też mieć trochę czasu na rozbicie, na rozpakowanie przyczepy, no bo Daria idzie w poniedziałek na 6 rano, 1 na 14 do pracy. Hej, my jesteśmy teraz za Warszawą w stronę Krakowa na S7. Jedziemy teraz z takimi drogami, bo musimy szybko ogarnąć drogę na południe, bo jutro po południu musimy być już w domu. Stanęliśmy sobie na pierwszym mopie zaraz za Warszawą i tutaj no nie ma łazienek na mopie jakby, ale jest duży, fajny parking, tam był słupek kamper systemu, tam napełniliśmy sobie zbiornik i zrobimy tak, że słuchajcie, tu na parkingu normalnie umyjemy się w przyczepie, a po tym po prostu pojedziemy na następny mop, no bo tu nie da się jako tako zawrócić, żeby zjechać znowu na zrzut, więc pojedziemy na następny mop, tam znowu się przeserwisujemy i potem polecimy już na miejscówkę, na której powinniśmy być do, myślę, do godziny. Znaczy do godziny od wyjazdu stąd. Bo teraz na pewno zejdzie z pół godziny, jak nie więcej, że się 3 osoby wykąpią tutaj w przyczepce.
Dobra, myślę, że kolejny przystanek będzie już bezpośrednio na miejscówce. No, my już wykąpani wszyscy. Teraz jedziemy na kolejny mop przeserwisować wodą, bo tu się już na camper system nie cofniemy. No chyba, że tu dzisiaj jest jeszcze WC bus, ale raczej wątpię. A lecimy dalej.
Ale co, psioczysz to na mnie, nie?
Co?
Znowu psioczysz na mnie?
Nie, nie na ciebie, na to, że nie można się cofnąć na camper system. Nie idziemy rzucić wodę, jedziemy na miejscówkę.
Myślałam, że psioczysz na mnie, że kazałam, że powiedziałam, że się tu kąpiemy, a nie na następnym.
Ale gorąco. Nie. Czemu ten tir jedzie pod prąd?
Bo jedzie zrzucić wodę. Pewnie też się kąpał.
Aha.
Widzisz?
Dobra, słuchajcie, udało się.
Przelewa.
Już przelewa? O, to malutko wody zeszło. Dobra. Napełnione, ale słuchajcie, tutaj wzdłuż, tam z parkingu jest, słuchajcie, droga, którą można tutaj zawrócić, wyjeżdża się tu, jak są te znaki, i można z powrotem, słuchajcie, wrócić na camper system. I właśnie napełniliśmy sobie wody. Wystrzeliło na Darię troszkę wody, bo źle wsadziła węża, <laughs> bo jej wyskoczył. I zrzucamy ścieki i słuchajcie, lecimy na miejscówkę. Ale fajnie, że da się, jedyny mop na razie, na którym byłem, na którym da się zawrócić, słuchajcie, aż do wjazdu praktycznie. O, jedna fajna rzecz na dojeździe na miejscówkę to to, że jest daleko od ekspresówki, nie będzie nic słychać tych samochodów. Mam nadzieję, że będzie fajnie cicho.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Hej, witajcie już z ostatniej niestety miejscówki naszego wyjazdu. Jesteśmy teraz w Jastrzębiu, tylko nie Jastrzębiu Zdrój, tylko miejscowości Jastrzębie nad Zalewem Jastrzębie. Jastrząb, przepraszam, miejscowości Jastrząb nad Zalewem Jastrząb. To jest nasze ostatnie miejsce już na tej dwutygodniowej trasie. Stąd już prosto mamy 280 km do domu. Przez Kielce, Dąbrowę Górniczą, Tychy do Bielska Białej, do Wilkowic.
Słuchajcie, miejscówka bardzo spokojna w tym miejscu. Jak się rozbijecie na tyłach zalewu, bo tam z przodu jest plaża miejska, tam dzisiaj, bo dzisiaj była sobota, piękna pogoda, był straszny upał, uwierzcie mi. Była naprawdę kupa ludzi tam. Tutaj jest bardzo cicho, spokojnie, tu mieliśmy sąsiadów, jedli sobie po prostu obiadek pod takim namiocikiem. Zwinęli się dosłownie 5 minut temu i pojechali. Więc podejrzewam, że na noc zostaniemy tutaj sami w spokoju. W przeciwieństwie do poprzedniej miejscówki, gdzie po prostu ja, no powiem szczerze, bałem się zasnąć. My sobie uskuteczniliśmy małego grilla, też ostatniego na tym wyjeździe. Na pewno nie na tych wakacjach, bo po tym wyjeździe podejrzewam, że będą nas tak swędziały tyłki, słuchajcie, że w przyszłym tygodniu być też piękna pogoda. Będziemy jechali i już taki, powiem wam, że obstawiliśmy sobie taki wstępny kierunek na Brenną, tam gdzie byliśmy na naszej pierwszej dzikiej miejscówce i tam sobie pojedziemy prawdopodobnie, jeżeli czas pozwoli, jeżeli kasa pozwoli na pewno i pogoda przede wszystkim, w przyszłym tygodniu. Teraz idę odpoczywać, bo jesteśmy tu od godziny 14. Odpoczywaliśmy po naprawdę długiej trasie. Zrobiliśmy 280 km na jeden strzał, to drugie tyle na drugi strzał. Najbardziej dobijamy to, słuchajcie, że idę pojutrze do pracy. Na szczęście ja idę na drugą zmianę, Daria cierpi, bo idzie na pierwszą. <laughs> No. Jak na razie rozkoszujemy się przepięknymi widokami tutaj na chmurki. Śliczne chmurki są. Dopalamy grilla, jemy sobie jeszcze pianeczki i zaraz będziemy szli spać, bo jutro tak samo jak dzisiaj, 7:30 pobudka i wylatujemy w stronę Śląska, w stronę naszego domu.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
No.
Wake up.
W końcu. Po ilu? Po prawie 3000 kilometrów znowu wróciliśmy na nasz ukochany Śląsk. No, właśnie wjechaliśmy od strony województwa świętokrzyskiego do województwa śląskiego. Jesteśmy koło Szczekocin na drodze 78 na Dąbrowę Górniczą. Na Zawiercie.
Domek!
No, w końcu. W końcu nasz Śląsk. No. Ale wiecie co? Powiem wam, że taka przejażdżka po Polsce była mega fajna, bo widzieliśmy bardzo ile województw? No,
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good